Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj takie, słuchajcie, bardziej e, krótkie, bardziej krótki film e, pod tytułem e, Co dobrego idzie w Waszą stronę, być może jakie zmiany, co tutaj ważnego góra chce Wam przekazać na tą mm, chwilę, na ten moment. E, w przyszłym tygodniu, słuchajcie, zrobimy sobie więcej filmów, e, dłuższych filmów, więc jeżeli macie jakieś konkretne swoje propozycje na filmy, możecie pisać w komentarzu. E, wezmę to, słuchajcie, pod uwagę, e, tak żeby nagrać to, na czym najbardziej Wam teraz zależy. I też, słuchajcie, jutro zrobimy sobie transmisję na żywo w niedzielę, myślę, że tak bardziej wieczorkiem, dziewiętnasta godzina, tak żebyśmy z dwie godzinki sobie ewentualnie posiedzieli. Będziemy robić też czytania wtedy z serii Wybierz kartę albo jeszcze przesłania anielskie. Więc tak, grupa numer jeden ma kartę siedmiu mieczy. Sugerujcie się czym chcecie przy wyborze grupy. Mamy energię, czy energię kartę czterech monet i szóstki monet, więc wybierzcie grupę, która najbardziej Wam odpowiada, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. Już, słuchajcie, patrzymy, co dobrego idzie w Waszą stronę, grupa numer jeden. Dzisiaj takie, słuchajcie, naprawdę króciutkie czytanko. Ok, Wy macie tutaj energię mądrości. I co do tej mądrości? Co dobrego idzie w Waszą stronę? Przede wszystkim, słuchajcie, z energią mądrości słyszę to, że idą um, do Waszego życia teraz, idzie jakaś możliwość poszerzenia swojej wiedzy, wiadomości, czy też umiejętności. Więc dla każdego z Was to będzie jakaś inna oferta, inna propozycja. To, słuchajcie, może by, mogą być na przykład ciekawe kursy, to może być natknięcie się na fajne szkolenie, to też może być, nie wiem, zachęta przyjaciółki, koleżanki, żeby razem zacząć chodzić, wiecie, na basen na przykład. Tutaj jakby coś nowego, jakaś nowa, fajna propozycja u Was mi się pokazuje, związana właśnie z czymś nowym, że spróbujecie czegoś nowego, pójdziecie w kierunku czegoś nowego. Co tutaj jeszcze? Energia dwóch mieczy, ok. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi też y, o energię dwóch mieczy, to jest energia, która mówi mi przede wszystkim o tym, że zacznie być teraz w Waszym życiu troszeczkę większa równowaga. Jeżeli dotychczas mieliście strasznie takie mieszane y, uczucia z czymś związane, czy więcej było jakichś smutku, jakichś zmartwień, y, o coś się martwiliście, teraz przyjdzie, słuchajcie, czas totalnej równowagi. I ja tak widzę tutaj tą energię dwóch mieczy i też widzę znalezienie rozwiązania na jakiś problem, który od dłuższego czasu Was męczył. Tutaj pokazuje mi się też wyjaśnienie jakiejś sytuacji, jakiejś sprawy, dodatkowe wiadomości, więc na przykład, nie wiem, z kimś urwał Wam się kontakt, albo jakaś sprawa się jakoś zakończyła i nie byliście pewni, co jest tego powodem i chcieliście poznać jakby powód. Tutaj w najbliższej przyszłości, słuchajcie, wszystko zostanie wyjaśnione, więc w Waszej grupie jest jakby zdobycie dodatkowych, nowych informacji na jakiś temat, coś do Was tutaj po prostu przyjdzie, tak? Czyli jeżeli nad czymś się zastanawialiście, wszystko zacznie Wam się rozjaśniać. Czasami, słuchajcie, też tak jest, że na przykład zastanawiam, zastanawiamy się, Tutaj dam Wam naprawdę taki banalny przykład, że idziecie do koleżanki na urodziny na przykład, które są gdzieś tam za miesiąc, za dwa, ale już wiecie, że pójdziecie na nie. I na przykład nie wiecie totalnie, co jej kupić i gdzieś tam zaczynacie myśleć powoli, co by kupić tej osobie na prezent, a na przykład gdzieś tam podczas spotkania rozmowy ta osoba sama gdzieś tam coś e, powie takiego, nawet nieświadomie i z tego na przykład będziecie mogli wyciągnąć te informacje. Takie naprawdę, słuchajcie, proste sprawy. Albo nie wiem, poznajecie kogoś nowego i ciekawi Was bardzo mocno to na przykład, co ta osoba robi w ten weekend, albo co robiła w zeszły weekend, a nie chcecie, wiecie, bezpośrednio pytać, to też gdzieś tam, to jest na takiej zasadzie, że coś sobie pomyślicie, coś Was zaciekawi i nagle szybko możecie dostać odpowiedzi, których poszukujecie, nawet nie pytając. O, w ten sposób. No i też, słuchajcie, tak jak mówię, z energią mądrości, jakieś nowe okoliczności, um, jakieś nowe tutaj... Um, oferty, jakieś nowe propozycje, coś nowego, świeżego z zakresu, słuchajcie, robienia czegoś, więc to jest coś albo mm, na przykład jakiś kurs, albo szkolenie, albo jakoś, jakaś aktywność. Nie widzę tego z tą kartą mądrości jako na przykład, nie wiem, pójścia po prostu na zakupy, tak? Tylko czegoś takiego większego, jak na przykład, nie wiem, rozpoczęcie biegania, rozpoczęcie chodzenia na siłownię, albo na przykład rozpoczęcie jakiejś kuracji, różnego tego typu rzeczy, które do Was teraz przyjdą i wydaje mi się, słuchajcie, z energią mądrości też czuję, że to będzie coś korzystnego dla Was, coś, co opłaci Wam się w przyszłości, coś, co nie jest tylko jakby chwilową jakby nowością w Waszym życiu, tylko na przyszłość też Wam się to w jakiś sposób przyda. I na koniec, słuchajcie, w tle mm, mieliście energię cesarzowej, więc u Was widać przede wszystkim, co dobrego idzie, większa pewność siebie, wyjaśnienie sytuacji i spokój. Więc tak to mi się u Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. I już, słuchajcie, patrzymy, co dobrego idzie w Waszą stronę. Chcę wziąć tą kartę, więc bierzemy. To jest, słuchajcie, energia przejścia. Ta energia mówi mi zdecydowanie o zrozumieniu czegoś ważnego, zakończeniu pewnych etapów w swoim życiu. Macie też energię miłości, więc niektórzy z Was uleczą serce po czymś, co było naprawdę tutaj dla Was nieciekawe i w końcu będziecie na nowo gotowi na miłość. Ale to też energia przejścia może mówić o miłości własnej, że na przykład dotychczas gdzieś nie czuliście się do końca pewni siebie, gdzieś czuliście, że ta miłość własna u Was kuleje. Teraz jakby przychodzi taki lepszy czas, że wszystko zaczniecie dostawać takie wskazówki, jakby natykać się na takie być może jakieś artykuły, być może jakieś filmy, być może jakieś książki, które zaczną Was jakby przygotowywać do nowego etapu. Czyli to będzie etap właśnie albo miłości własnej, albo całkowicie nowej miłości romantycznej z drugą osobą. I ta energia przejścia właśnie mi o tym mówi, że wychodzicie z czegoś, co nie było do końca wygodne, coś, co trzeba było uleczyć i wchodzicie na całkowicie nową drogę. Dla niektórych z Was to będzie faktycznie rozpoczęcie nowego związku albo poznanie kogoś bardzo interesującego.
A dla niektórych z Was, tak jak mówię, skończenie z takim negatywnym myśleniem i bardziej pójście właśnie w kierunku tej miłości własnej, lepsze samopoczucie, po prostu będziecie o wiele lepiej się czuć. I patrzymy, co tutaj jeszcze dla Was, co dobrego idzie w Waszą stronę. Ok, słuchajcie, tu są, chcą wyjść dwie karty, więc muszę je wziąć. O, słuchajcie, as kielichów, tak jak powiedziałam, dla niektórych z Was to jest naprawdę miłość własna, a dla niektórych z Was, tak jak powiedziałam, etap nowego związku. I <laughs> energia kochanków, no co ja, słuchajcie, mogę powiedzieć. Jeszcze dla niektórych osób, co dobrego idzie, to może być ym, otrzymanie odpowiedzi na przykład od osoby, na którą czekacie, to może się w jakiś sposób wyklarować, czy ta osoba chce z Wami jednak być, czy nie chce, więc tutaj będzie po prostu wyklarowanie i to Wam pozwoli się uwolnić, ok? Więc dla niektórych z Was to może być sytuacja naprawdę, tu jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że niektórzy z Was w końcu jakby jasno do, dostaną do zrozumienia, tak? Druga osoba powie szczerze, że nie widzi tutaj związku i jakby nie chce nic więcej i wtedy będziecie mieć szansę na nową miłość i pójście naprzód i to Was w jakiś sposób uwolni. To Wam przyniesie z czasem ulgę, albo też właśnie może być tak, że ta osoba będzie chciała w końcu być z Wami w związku i gdzieś tam dłużej czekaliście na tą osobę i w końcu ta osoba się zdecyduje i rozpocznie Wam się tutaj nowy związek. Więc tak jak mówię, u każdego z Was to jest takie pół na pół, natomiast głównie jest to związane z miłością. Jeżeli chodzi o miłość własną i kochanków, to jest w końcu niektórzy z Was odpuszczą sobie relację, za którą muszą biegać, o którą muszą prosić, która nie jest dla nich dobra i w końcu zaczną myśleć o sobie. Więc to jest bardzo ładna taka energia skupienia się na sobie, pójścia w swoim kierunku. Więc tak jak mówię, tutaj ktoś może na przykład dojrzeć do decyzji, że skoro nic przez taki czas się nie dzieje, to idę swoją drogą, w swoją stronę i po prostu chcę być szczęśliwa czy też szczęśliwy. Natomiast wasza grupa jest stricte związana z miłością romantyczną albo z miłością własną. Wychodzicie z czegoś nie, niepewnego, nieciekawego w coś pewnego. Ok? Tak jak mówię, u niektórych z Was to jest poddanie się, że już rezygnujecie z jakiejś osoby, a dla niektórych z Was faktycznie e, relacja z tą osobą, a jeszcze dla niektórych tak na przykład odpuszczenie sobie innej osoby i pojawi się u Was ktoś całkowicie nowy, e, ktoś, kto jakby Was odciągnie od tej starej, negatywnej osoby. Więc tak to mi się, słuchajcie, dla Was pokazuje. I jeszcze, słuchajcie, tło to jest dwójka monet, czyli tutaj nawiązanie kontaktu, e, zabawa, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, trzymajcie się cieplutko i przechodzę do grupy numer trzy. I witam osoby, które wybrały grupę numer trzy. I już, słuchajcie, patrzymy sobie, co dobrego idzie w Waszą stronę. Chcą wyjść dwie karty, więc bierzemy. Czekajcie, nie ta karta, tylko ta.
Macie energię zmiany i energię spełnienia. Ok, u Was, słuchajcie, idzie <clears throat> jakby zrobienie kroku w kierunku swoich planów, w kierunku swoich zamierzeń, w kierunku swoich celów. Więc u Was ta zmiana dotyczy ogólnie albo sposobu bycia, albo sytuacji w pracy lub każdej, w, w każdej innej sferze. Natomiast to jest zmiana, więc tak rzeczy jak teraz się mają, w przyszłości, słuchajcie, w niedalekiej przyszłości, tak, bo to jest co dobrego do Was idzie już teraz tak naprawdę, więc na przeciągu kilku tygodni jakaś sytuacja, nie wiem w jakiej Waszej sferze, dla każdego z Was to będzie inna sfera, zacznie bardzo mocno się zmieniać w kierunku spełnienia. I energia spełnienia, słuchajcie, to jest tak, że wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest dobrze, jest lepiej niż mogliśmy sobie wymarzyć, nie ma o co się zamartwiać. Więc wydaje mi się, że ta zmiana dotyczy jakiejś sfery, o którą teraz najbardziej się martwicie. Jeżeli martwicie się o finanse, to w przeciągu kilku tygodni wszystko pięknie się rozjaśni i to będą różne typu, różnego typu niespodzianki i też wsparcie z góry. Jeżeli martwicie się o życie miłosne, nadejdzie zmiana i wszystko zacznie się wyklarowywać i będziecie wiedzieć, na czym stoicie i będzie naprawdę wszystko dobrze. Albo na przykład, jeżeli to jest sfera, nie wiem czego jeszcze, zdrowia, to jest polepszenie zdrowia, lepsze samopoczucie, wyzdrowienie, więc niezależnie o, o co teraz się martwicie, nastąpi zmiana na plus, że będziecie mogli, słuchajcie, odetchnąć i bardziej się cieszyć tym, co po prostu macie. I co tutaj jeszcze dla Was? Energia maga. Energia maga mówi o tym, żeby zastanowić się nad tym, czego pragniecie, czego oczekujecie, czego chcecie, dlatego że mag to jest osoba, która manifestuje. Ona ma wszystkie jakby możliwości, więc warto teraz, jeżeli coś, słuchajcie, w waszym życiu kuleje, coś nie jest tak, jak wy byście chcieli, z jakiegoś powodu czujecie się źle, to zastanówcie się, kochani, jak chcielibyście, żeby ta sytuacja wyglądała, albo jak chcielibyście się w końcu zacząć czuć, bo to do Was przyjdzie, ok? Ta manifestacja wasza. To jest czas, kiedy wasze myśli mogą bardzo szybko się spełniać, więc skupcie się na tym, czego pragniecie, a nie na tym, czego nie chcecie, ok? Bo myślami też dużo rzeczy przyciągamy. Natomiast mag to jest osoba, która kreuje, która ma różne możliwości. Więc jeżeli też teraz pod, pod jakimś względem wasze możliwości są ograniczone, na przykład pod wyborem szkoły, jeżeli chodzi o wybór, nie wiem, miejsca pracy, jeżeli chodzi o finanse, o miłość, o cokolwiek, to słuchajcie, też czasem widzę, że to wszystko zacznie się zmieniać i będziecie mieć znacznie większy wybór niż teraz. I to też może być, słuchajcie, dotyczyć na przykład, jeżeli teraz planujecie jakiś zakup czegoś i szukacie, i szukacie, i nie możecie znaleźć, poczekajcie, bo z czasem znajdziecie o wiele więcej ciekawszych ofert, ok? I co tutaj jeszcze macie w tle? Czekajcie, weźmiemy sobie jeszcze jedną kartę.
Co tutaj dla Was? Co dobrego idzie w Waszą stronę? To jest, słuchajcie, Król Mieczy. To jest osoba, która w końcu bierze sprawy w swoje ręce, działa, ale to też jest duży przypływ mocy i też duże chęci do działania, do zmiany. To jest powiew jakby świeżości. Król Mieczy, przepraszam, w tym przypadku mówi mi o czymś nowym, co pojawi się w Waszym życiu i jakby będziecie mogli naprawdę skorzystać z fajnej, ciekawej okazji, więc jakby chwytajcie to i tak jak mówię, skupcie się na tym, co pragniecie, a nie na tym, czego nie chcecie. I Król Mieczy to też jest, słuchajcie, u mnie taki totalny, wiecie, powiew świeżości, nowa zmiana, nowe sytuacje, więc też dużo nowych wydarzeń pozytywnych do Waszego życia teraz przychodzi. Więc tak to, słuchajcie, mi się pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.